Do Mii.
<laughs> No i widzisz? Nie popisujesz się. Jesteś sobą i dobrze się bawisz. O, nie ma za co. Był trochę przygnębiony, ale nie martw się. Już dobrze, znowu jest sobą. O, o, Yuko mnie wzywa. To raczej nie wróży nic dobrego. Jeśli twoja mama się zgodzi, to ja bardzo chętnie. No to lecimy!
<laughs> Głupcy! Dalej, Gorga! Nikt nas teraz nie powstrzyma!
Strzelanie nic nie daje!
No co ty powiesz?
O nie! Są w kraterze! Muszę coś zrobić.
Przestańcie wreszcie na mnie chlapać! To irytujące! Skrzydlaty jednorożec! Miałem się nim zająć jutro, ale skoro do mnie leci, <laughs> załatwię to!
Uważaj, Onchao! Jesteś za blisko!
<laughs>
A!
Widziałaś to? Ten mały sporo już potrafi.
Świetny unik!
Nasze wodne błyski na nic się nie zdają.
Bo woda nie robi na nich wrażenia.
Ochłodziliśmy ich tylko.
Nie mam już amunicji.
Czas trochę podgrzać atmosferę. Coś mi przyszło do głowy.
Elfy! Napełnijcie błyski paprykową zupą Fadla!
Czasem atak kaszlu, czasem kichania zmusza wrogów twych do poddania.
Masz ochotę na zupę dnia, Rixel?